Tak naprawdę y, każdy włożył swoją cegiełkę w y, to całe przedsięwzięcie. Em, Mamy przepiękne stroiki wielkanocne, y, ciasto, którym można się pożywić, jest żurek i em, każdy z rodziców włożył całe serce w to całe przedsięwzięcie, aby to wszystko wyglądało tak, jak wygląda i aby każdy mógł się cieszyć t- tą chwilą.
Jedziemy do tego Bolesławca?
Już jesteśmy w pełni gotowości, jeśli chodzi o święta wielkanocne. E, można zakupić przeróżne, piękne ozdoby wielkanocne. Właśnie tak jak pan wspominał, jajeczka, króliczki. E, no, jest wszelaki możliwy wybór. Tak są kwiaty żywe, które można sobie też zakupić. To wszystko naprawdę będzie zdobić nasze domy, także serdecznie zapraszam wszystkich. E, O tyle fajna atmosfera tutaj między nami, że rodzice również ze stoisk kupują na innych stoiskach, tak żeby em, zapewnić swoim dzieciakom ze szkoły finanse na przeróżne atrakcje typu wycieczki. Em, Pojawiają się ludzie ze wsi, e, którzy chętnie wspomagają nas, tak? Kupując stroiki, kupując ciasto, żurek. Także naprawdę jest bardzo fajna atmosfera. Cała szkoła tak naprawdę zintegrowała się, aby powstało e, e, to wydarzenie. E, I tak naprawdę e, integrujemy się również z osobami z zewnątrz, które pojawiają się tutaj i wspomagają nas e, w tym, e, aby zebrać jak największe kwoty dla dzieciaków.